Z tej strony oczywiście Boniofik, witam na moim kanale. Jak to tam było? O, Boniofik i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie z Fifulcowym na trybie legendarnym. Gdzie są same legendarne bronie i jesteśmy już z Fifulcowym. Fifulcowy, jak widać, też nagrywa odcinek, ja też nagrywam. No, także co, Fifulcowy, przywitaj się z widzami.
Cześć, widzowie Boniofika, no a
No, cześć widzowie Fifulcowego.
no, no więc słuchajcie,
I oczywiście subik z dzwoneczkiem dla mnie i Fifulcowego się przyda.
daj
Kanał Filipa macie w opisie, jak mi się uda.
na legendarny,
No i subik z dzwoneczkiem, subik z dzwoneczkiem i łapka w górę, jak się wam film podoba, obowiązkowa.
ja mam którego
I oczywiście mam mikrofon, dlatego chciałem wam przypomnieć o konkursie na dodanie do znajomych i dlatego chciałem wam jeszcze przypomnieć o konkursie na sejfik farciarzy za 30 klejnotów i dodanie do znajomych.
gram
Jedyne, co trzeba zrobić, to zasubskrybować ten kanał, dać lajka, wbić na mojego Instagrama, zaobserwować na Facebooka, zaobserwować i dodać mnie do znajomych. I bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Dobra.
A wiecie, serio mam konkurs na sejfik farciarzy?
No serio, to fajnie, fajnie, fajnie. Będę go długo zrobiła ten konkurs. Dobra, zrobiłem chwilowe cięcie. Lecimy sobie całym składem na disco.
Oczywiście, jeśli chcecie wygrać konkurs, to jeszcze wbijcie na Messengera, porozmawiam sobie z wami, jak tam, co tam.
Właśnie, moi drodzy, koniecznie zapraszam Boniofika. Ja tutaj biorę sobie...
Chciałem zapytać tylko, czy Fifulcowy ma Facebooka.
Nie mam Facebook, konta na Facebooku nie mam, ale
Ale że Fifulcowy nie ma Facebooka? A masz swój telefon, Filip?
nie, ale myślę, że za niedługo będę miał. Ja na razie gram na tablecie, tablet.
A jaki będziesz miał telefon?
Nie wiem, pewnie jakiegoś iPhone'a.
O, to dobrze, ja mam iPhone 12.
No. Nie mam słabo, słabo.
A tu jest chłop! Drugi! No właśnie! Leży? Dlaczego?
No bo padłem.
Ja też padłem.
Dobra,
Dobra, S.
Tego chłopa też zrobił.
Uwaga, nie, uwaga,
Nie! Ile on miał HP? On miał bardzo dużo HP!
Miał cztery, no to nie, to nie. Dobra, gramy jeszcze jedną gierkę, moi drodzy, na trybie legendarnym.
Nie, dawaj na duo. Albo nie, dawaj na do boju i zobaczymy, kto jest lepszy, fifulcowy czy ja.
Ja chcę zagrać, ja chcę mieć teraz odcinek,
Nie, fifulcowy, dawaj i nie gadaj.
Nie, ja chcę mieć odcinek, że gram na legendarnym po odcinku.
Fajnie.
No zrobimy tego, ale... Dobra, dobra, to. Zaakceptowałem cię. Zaprosisz mnie jeszcze raz? Zrobiłem cięcie teraz, no.
Zaproszony. Dobra, to znów nagrywanie.
Dobra, moi drodzy, dzisiaj witam niedawno zrobiłem teraz cięcie. Po odcinku sobie też zagram trochę z Boniofikiem, tak już tak na friendly ogólnie, czy tak na luzaka. Dobra. O, tu masz tego, ja też, ja go ostatnio wydrobiłem z sejfu, bo ja go nie miałem.
Dawaj, graj.
Dobra. Dobra, no to lecimy.
Ja mam prawie wszystkie szare skiny.
Legendarne czy duety?
Dawaj duety.
Dobra. No, czyli ten odcinek sobie nie będzie zagramy na duety, bo gramy no duety.
Hi.
Duety dobra.
Dobra, dzisiaj też będzie, widzowie, kontrola odcinka, moje oczywiście. Więc piszcie w komentarzu, nie wiem, piszcie w komentarzu fifulcowy. To wtedy przypnę wam serduszko, ludziska. Więc piszcie w komentarzu fifulcowy, ja przypnę wam serduszko. No i bez przedłużania zapraszam do oglądania.
Dobra, mi się jeszcze ładuje.
Ja mam 1500 bitw łącznie.
O, jedziemy. Dobra, moi drodzy widzowie, lecimy sobie tryb legendarny. No dobra, dawaj go nie serduszko. Moi drodzy, dzisiaj wyleci jeden odcinek z Among Usa, nie chciałbym go no na odcinki, no. Przygotujcie się na odcinki. Ten sezon jest taki trochę nowoczesny.
Moje!
Dobra, no nie wiadomo co tam będzie.
No nie! Daj PMA. Dobra, bitwa Uzi, ja nie przeszkadzam.
Pytania ja nie...
No serio nie umiesz wygrać na Uzi.
Dobra.
Brawo!
Weź apteczkę. Uuu, fifulcowy lepszy.
No. <laughs>
Weź sobie osłonę, bo to ty go pokonałeś. Filip!
Dobra, idę po osłonkę, moi drodzy. Ja nie biorę, dobra, wezmę.
Dwóch! Dwóch, ja mam dwóch.
Nie, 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 to nie ma szans. Dobra, sorry. Dobra, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcinka. Oczywiście subskrybujcie kanał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał,
Jeszcze nagrywam.
subskrybujcie kanał Boniofika, ja żegnam.
Dobra, Filip, dawaj na do boju.
Dobra, tylko...
Zaproś kompanów.
Dobra, ale ja nie jestem w gierce na razie, bo włączę sobie, muszę ten odcinek przesłać na wiesz co? Udostępnij przez Hangouts. Site. A. Hangouts można też włączyć tylko dłużej niż 5 minut.
Co?
Super, czy ja tego filmiku nie szerzę, tak?
Dobra, Filip, dawaj, Boże.
No to genialnie, nie przyszło.
A nie możesz więcej niż 15 minut?
5.
To czy nie możesz zrobić dłuższego odcinka niż 5 minut?
Nie, bo ja przesłałem w ten sposób, że przesłałem samemu sobie na Hangoutsa i wtedy jakby wchodzę na moim komputerze.
Fifulicowy ty! Au!
W gierce na razie.
Co?
Jestem w gierce na razie.
W gierce?
No, teraz.
To dawaj. Gramy do boju, utwórz. Zaproś kompanów fifulcłowy. Łytły. No fiufulcłowy.
To no i...
Do boju. A jesteśmy przeciwko sobie. A my jesteśmy na solo chyba włączyłem.
No, jesteśmy na solo.
Filip, lecimy na disco?
Nie, ja nie chcę na
No dlaczego? To jest solo!
No, solo.
A zobaczymy, czy Battle nas... Byśmy zobaczyli, czy Battle nas daje bana za teamowanie.
Ty, tak. Zobaczymy to. Jeszcze Ten odcinek czy Battlelands daje bana za teamowanie. To wielkie pytanie.
Dobra, i teraz zaczynamy drugą połowę odcinka. Ale następny odcinek dzisiaj wlecą 3 odcinki, 4 odcinki, moi drodzy, dzisiaj wlecą albo 3. 4 odcinki dzisiaj wlecą na kanał. A ostatni będzie to, czy Battlelands się daje bana za teamowanie. I to nagramy jeszcze później. Tak, fifulcowy? XD, ja dzisiaj 4 odcinki będę miał na kanale. Może nie dzisiaj, ale w najbliższym czasie. Ale że ja mam takiego skilla z Famasa?
Ja mam skara.
Ja mam Famasa.
Idź tu.
Ile masz ammo?
85.
A ja mam 90. Ha, mam więcej, jestem lepszy.
O, teraz zrobiłam.
A ty jesteś koło zrzuta?
Nie.
Okej, czyli wiem, gdzie iść. A ile masz killi?
Jeden.
Ja też mam jeden. Czy ty masz Uzi? Nie.
Nie, ja mam. Ja mam skara. Ile masz kewa?
Ja 10, a ty?
35.
Oż ty. Ja mam 2 fragi. Co? O nie, ja mam lagi.
Tam.
Najgorzej lagi mam. Czego ja mam tyle tego? Zniszczę internecie.
Ty kampia. Słowa.
Boże, jaki ja mam internet, ja wychodzę z gry.
Nie. Ale to jest.
Nie, ja mam strasznie zastrany internet.
Dobra, to weź.
Dobra, więc widzowie, trzymajcie się. Cześć, ja zginąłem od burzy.